Pamięta mnie pan, doktorze?
Oczywiście. Proszę, niech pani wejdzie.
Byłam u pana jakiś czas temu. Ta terapia, którą mi pan zalecił, była zaiste cudowna. Czuję się o wiele lepiej, jestem o wiele szczęśliwsza.
Miło mi to słyszeć.
Ale tym razem będę potrzebowała podwójnej dawki.
Te twoje żarty za każdym razem wprawiają mnie w osłupienie.
Ja chciałem z góry przeprosić za mój wygląd, ale jest godzina dwadzieścia minut po północy i przed chwilą skończyliśmy spektakl Intryga w Domu Kultury Oskard. Intrygę zagraliśmy pierwszy raz w Koninie i odbywało się to w ramach projektu pod nazwą Noc Kultury, która to Noc Kultury trwała od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września i my właśnie dwudziestego września w sobotni wieczór, bo spektakl rozpoczął się o godzinie dwudziestej drugiej. Bawiliśmy czy intrygowaliśmy licznie zgromadzoną publiczność w pięknej, klimatyzowanej sali Oskardu.
Nie masz pojęcia, jak są dzisiaj do ubezpieczenia. Trzeba mieć do nich anielską cierpliwość. Tłumaczysz im coś raz i drugi, ale oni niczego nie kumają. Ale może nie chcą zrozumieć. I gdy widzę, jak wchodzą do mojego biura, aż mnie telepie. A załóżmy, że chory na serce, na przykład taki jak ten, połknąłby dużą dawkę trucizny. Czy są jakieś szczególne objawy, które wywołują podejrzenie, że wystąpił u dział osób trzecich? Może ktoś mu pomógł.
Oczywiście.
Objawy, które w tym przypadku nie wystąpiły, skoro nie umieściłeś ich w swoim raporcie.
Nie.
Czy to wyklucza odkrycie bez najmniejszych wątpliwości?
Tak naprawdę tak. Kategorycznie.
No, pytam przez tych od ubezpieczeń, będą mnie nękać pytaniami, a ja nie wiem, jak ich przekonać. Jeśli chodzi o, chodzi o rolę komisarza Rojickiego, yy, to od samego początku było to założeniem i to założenie jeszcze wzmocnił i pomógł swo, swoimi radami i sugestiami yy, aktor z Kalisza z Teatru Bogusławskiego, pan Marcin Trzęsowski, yy, który właśnie zasugerował, że ta postać ma być taka Coś z porucznika Colombo, ale bardziej w ten deseń, że komisarz, który więcej wie niż mówi i pokazuje. Nie? Taki trochę tutaj, że się zaśmieje, coś zażartuje, zrobi minę, ale trzyma bohaterów swojej akcji w jakiejś niepewności, którzy nie wiedzą, ile on tak naprawdę wie.
Rola czarnego charakteru po wcześniejszych zagranych dwóch farsach była niezłym wyzwaniem, ale drugi reżyser Marcin Trzęsowski świetnie wymyślił moją rolę. Zaplanował od początku do końca i trzymałem się po prostu planu. To gdzieś w człowieku jest ten czarny charakter, trzeba było go tylko znaleźć i, i dać, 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 mu, dać mu się pokazać. Także myślę, że to taka rola w pewnym momencie, no, każdy człowiek ma coś z takiego, z takiego, z takiego mojego bohatera. I nie, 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 nie było to jakieś ogromne wyzwanie, ale świetnie wymyślone. Nie prowadzę wielkiej działalności, która ma upaść <laughs> i nie potrzeba, potrzeba mi kombinować. Także mam kochającą żonę i, i dzieci i też nie myślę o tym, <laughs> żeby coś zmieniać. Także, także miło po prostu grać tą rolę i być przez pewien czas kimś innym.
Ciebie, jak widzę, raczej to bawi.
Nie bawi! Ale nie mam zamiaru zalewać się łzami za każdym razem, kiedy odkopuję jakiegoś trupa. Czasami zdarzają mi się prawie komiczne sytuacje. Pamiętam, jak na jednym z
Proszę cię, już mi nic więcej nie opowiadaj.
Chciałem cię tylko rozerwać.
No to mnie nie rozrywaj, to nie działa.
To jest spektakl, który właściwie chyba, nazwijmy to, gminnej publiczności nie trzeba jakby prezentować czy, czy wyjaśniać, bo no jakby baza teatru to właśnie Brzeźno i Gminny Ośrodek Kultury. Natomiast faktycznie spektakl jest bardzo zawikłany, ma wiele różnych możliwości rozwiązania, nazwijmy to. Wiele wątków, które się wzajemnie, które wzajemnie korelują, ale ponadto wielu widzów, a mam takie relacje od nich samych, <clears throat> przez dużą część spektaklu myśli, że wie, kto jest jakby sprawcą całej intrygi i koniec okazuje się jednak zaskakujący. Jeżeli ktoś nie oglądał, no to trudno, ale być może jeszcze będziemy grali, także serdecznie Państwa zapraszam, bo naprawdę warto. Konińskiej publiczności podobało się, tak wynika z recenzji.
Chyba nie do końca rozumiem, o co panu chodzi.
Wiesz, że doktor wystawił akt zgonu Roberta Morawieckiego?
No oczywiście. Sama go napisałam, żeby doktor mógł, mógł go podpisać.
Byłaś przy nim, kiedy oglądał zwłoki?
Nie, podyktował mi go tutaj w biurze.
I nic nie wydawało ci się w tym podejrzane?
A dlaczego miałoby?
Nie wiem.
Ze względu na relacje, które łączyła doktora z żoną zmarłego, ze względu na bankructwo, ze względu na zbyt wysokie ubezpieczenie, zachodziło zbyt wiele zbiegów okoliczności. To jest tak na próbach, że y, są rzeczy, które jeśli się już zna tekst dobrze i gdy się gra i ten tekst mówi, to jakby nie myśli się o samym tekście, tylko intuicyjnie jak się go wypowiada, to y, wykonujesz jakieś gesty, nie wiem, y, ciałem, czy, czy tylko twarzą, nie mimicznie, czy poruszasz się w jakiś sposób na scenie z partnerami. Jakoś tak intuicyjnie to wychodzi z ciała, nie? O tym jakby wtedy już nie myślę, nie? Jeżeli znasz dobrze tekst, nie? Nie myślisz o tekście, tylko mówisz go i jakby samo ciało ci podpowiada, jak się masz ułożyć, co masz zrobić, gdzie coś bardziej podkreślić, jak wzmocnić, nie? Yy, no.
Sylwia zeznawała, ale nie mają pojęcia, gdzie są pieniądze.
Udało nam się.
To koniec. Dzięki temu, że ty wszystko zaplanowałaś.
Tobie też nie poszło źle. Widziałeś kiedykolwiek coś tak pięknego?
Brakuje tylko zakończenia ostatniego odcinka. Gdzie zostawiłaś samochód?
W tej uliczce na tyłach.
Biedny Rojski. Chyba się popłacze.
<laughs> Nie mówiąc już nic o tej durnej Sylwuni.
Ale się zdziwią, gdy zobaczą, że ich kochany doktor Lipski zniknął.
Ze swoją
Spektakl i takie duże wydarzenie, które trwa ponad dwie godziny, no musi mieć swojego realizatora. Ja miałem tą przyjemność, że występowałem tu dzisiaj w podwójnej roli y, współreżysera, bo jakby, jakby tutaj główną twarzą przedsięwzięcia jest Marcin Trzęsowski, który jest na co dzień aktorem Teatru Kaliskiego, natomiast jego dzisiaj tutaj nie było. Sztuka miała swoją premierę dwunastego kwietnia, czyli to już trochę czasu minęło. W międzyczasie graliśmy w Brzeźnie kilkukrotnie i w Żerkowie koło Jarocina występowaliśmy na festiwalu Free Field Days. No i dzisiaj Oskard. No, ktoś musi realizować spektakl, zadbać o dźwięk, światło, no i akurat ta niewdzięczna rola przypadła właśnie mi, a niewdzięczna z tego tytułu, że zdecydowanie zawsze wolę być za kulisami i czuć te emocje, które towarzyszą aktorom przed każdym ich wyjściem na scenę. No ale cóż, musiałem się dzisiaj wczuć w rolę widza, znając tekst, więc jakby no, jest to o tyle właśnie niewdzięczna rola, jak to podkreśliłem.